No chodźcie głęboko na górkę, tutaj gdzie jestem. Chodźcie, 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 chodźcie.
Zwalcie stuna z góry.
Chodźcie na górkę, na wyżej. Oni muszą tu wejść, wtedy ich wybombimy.
No to rip.
Nie ma rip, dopóki jest gra, to wiesz. Patrz, co się dzieje
Da się, da, to jeszcze.
Niech oni tylko spróbują tu wejść, to przecież jest po nich. I uważajcie przy krawędziach.
My też jesteśmy zamknięci. Tych na dole bicie. Tych na dole to macie zasięg.
No jesteśmy, jesteśmy.
Co tu się dzieje, ty?
Wchodzą na nas.
Wchodzim, kurwa.
Stakujcie się.
Wchodzim z bułą. Wchodzim z bułą tam. Dawaj kowal pod kiedy.
No ja nie mam skilli teraz, także... Tam kłoda weszła, widziałem.
Weszła buła. Idzie Blazing.
Dobra, i cofka, cofka, cofka. Ci to są z przodu, cofka. Jeżeli możecie. No możecie raczej. Mamy fajnego zerg bloka ogólnie. Muja.
I wszędzie zrzucać AOE, skille. Że rzucać na schody, na przejścia.
Nie, bez szans.
Wszystko. Ku. Bronimy się.
Muja, za głęboko wchodzisz po raz czwarty.
No. Tutaj tego chyba wyciągnęło, te włócznie.
Naprawdę, nie?
Dobra, oni będą podchodzić.
Spróbujcie ich kłodą złapać.
Ja pierdolę, to jest TBI-ków, ty.
Co, całe TBI przyjechało.
Wchodzą na nas.
Pierdolę.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tam, chodźcie tam, chodźcie tam, chodźcie tam.
Buła na przejście, buła na przejście. Walić.
Jebańce.
Firewalla walę, żeby mnie przeszli.
Samo.
Może dobrze.
Dobrze trzymamy.
Walić te AOE spele, AOE spele na przejście.
Jadą.
I na dół tak samo, bądź z dołu nas walą.
Zdejmijmy frakcję, zdejmijmy frakcję.
Dobra, oni wchodzą.
Firewall.
Czekajcie. Aj. Nie zgraliśmy się. Dobra, dobra, uspokoimy. Będą wchodzić i walniemy tam bułę. Teraz, buła to. Na przejście tam głęboko.
Dywan macie, dywan macie.
Ilu ich jest? Ja pierdolę.
O kurwa.
To jest!
Ja pierdolę.
To jest ZVZ.
Ale Padają,
Utrzymujecie się?
Dobra, utrzymujemy się,
Trochę.
Dwóch padło od nas nikt.
Nie mam many.
Dobra, jadę.
Dobra, leży.
AOSP, AOSP na ten.
Ja pierdolę, ile to
Kto padł?
Kolejny.
jest
Nie, nie utrzymałem się.
Kogo z naszych straciliśmy?
Nie, nie,
Wszystkich.
Wszyscy!
Ja, o kurwa.
Ja pierdolę.
Dawaj Kowal, uciekamy. Damy radę.
Tam kurwa z 60 było.
Ja ich zabiję jeszcze, gościu.
Lekko.
Dawaj Kowal.
Aj,
Tam całe TBI przyjechało.
Ej, tam był blok.